Słyszysz, jak bije ten bęben, w rytm bije ci serce. Ja tu żygam słowem i wyginam fleksję. Muzyka brudna jak chodnik, jak street punk. Nieważne to, co na sobie, ale w sobie co masz. Ja tańczę pogo na wokalach, żaden you can dance. Prawie spaliła się wiara, daj one mic fest. Oni patrzą na to jak na zło konieczne. Robimy z werwą wejście, otwórz swoje serce. Wiele lat, wiele.
To jest bardzo interesujące. Czy to się da, czy to się nie da. Czy to będzie widać, czy nie będzie widać. Ale nagramy. Dobrze. Aha, ruszyła kamera. Zobaczcie. Takiego oświetlenia to nawet jak na YouTubie, kurde, uczą, jak filmy się nagrywa, nie? Ja sobie oglądam czasem takie filmiki, żeby trochę lepiej to wyglądało. A jak wygląda, to już jest inny temat. No ale dobra, weźmiemy się za tą przystawkę przedniego napędu. A dlaczego się za nią weźmiemy, jak ona była remontowana w sierpniu? To jest w ogóle <laughs> tematy, no normalnie ewenementy, nie? Pytałem tam mechanika, mówię, panie majster, jak tego przystawka przedniego napędu to w porządku? Wszystko dobrze. Mówię, dobra, a tarczki były wymienione? Nie było takiej potrzeby, nie było potrzeby wymieniania tarczek, bo tam jest wszystko w porządku, ale jest przejrzane i jest gitara, nie? Jak to tam się rozbiera? No tutaj sobie to zbijecie, tutaj już mamy, miałem to już wcześniej rozebrane, żeby tam nie stukać, nie pukać. Także to sobie wybijecie jakimś tam śrubokrętem czymś. Te łożysko akurat jest... A ono jest tak, ono jest wałeczkowe. Czy to widać? Gdzie ja mam ten telefon? Te jest w porządku. Następnie zdejmujemy pana Segera z tego miejsca i wybijamy to łożysko. To łożysko... Czy to ja dobrze tutaj widzicie, co ja tutaj tworzę? Chyba tak. Łożysko tragedia. Wszystko żóżni. Bardzo ciężko się obraca. DKF DDRK. No młode to nie jest raczej. Także łożysko nieciekawe. I następnie wyciągamy... Tak, tłok w ogóle wszystko chodziło. Teraz tego może nie będzie widać, ale jak to było wszystko jeszcze złożone, to bardzo mocno, bardzo duży luz tutaj był, więc być może jednej tarczki jeszcze i przekładki brakuje. No i teraz zaczynamy, tak, czyli od tej grubej przekładki, przekładki zakończającej, nie wiem jak to nazwać, bo jak mówiłem, mechanikiem nie jestem. I wyciągniemy sobie wszystkie te tarczki i obejrzymy, jak to wszystko wygląda. Tłok zostawimy. Op. Dobra.
I tutaj było wszystko dobrze, nie? Chodź gazeta. Wszystko było dobrze. I fakt faktem, że te tarczki straszne jakieś nie są. No to jednak, że te ślady przypalenia chyba o czymś świadczą, prawda? Że dobrze to tu, o, tutaj pięknie to widać, nie? Jak się paliła. No to raczej zaglądane tu nie było i świadczy to o tym, że albo są nieszczelności na tłoku lub na tych tam pierścionkach uszczelniających i no, widzicie, w jakim to jest stanie. Ale panie, pan będzie zadowolony, przecież tutaj było przeglądane. Łożysko jest złom, ledwo się kręci, aż normalnie takie przeskoki słychać, bo jest tak dojechane. Tarczki poprzypalane, nie? <laughs> O, nie wiem, czy to, mam nadzieję, że widać. No nie wiem, jak ta kamera chyba trochę ziarno robi. Jak nie, to jeszcze dogram to telefonem. No, kolejna tarczka, no poprzypalane są, ale mają tu jeszcze rowki, dosyć wyraźne. Więc też tutaj pan Marek mówi, że jak najbardziej mogą te przekładki zostać, a dokupimy jeszcze jedną przekładkę i jedną tarczkę, bo jeżeli się dają tutaj wcisnąć, to jeszcze ją tutaj wciśniemy, żeby to było wszystko ciaśniej, a ogólnie były dosyć mocno przypalone, bo nie dało się tego, jak to rozebrałem, nie dało się tego dobrze porozklejać. Było zabetonowane to wszystko. Dosyć mocno się trzymało i generalnie to się ten jakby wałek trochę tak, no ciężko w ogóle to się obracało. I teraz tak, tłok. Już uszczelnienie z tego tłoka mam zdjęte, zaraz po nie pójdę. Chodź tu, panie tłoku. Tak, tutaj tą gumkę też będzie ten tłok uszczelniony na nowo. A ja teraz zaraz będę cały ten wałek, tutaj element tego wału pędnego zdemontuję i wybijemy to sobie zaraz to. 17 oczkowa gęta. Panie majster, gdzie? O, nawet się taka trafiła. Koła autobusu kręcą się, kręcą się, kręcą się. Koła auto... Ja jestem na etapie piosenek mojej córki. To jest uszczelniacz. Uszczelniacz tego tutaj. Czekaj, tak chodzi. Olej przychodzi z tamtej strony, więc tak raczej powinien być. Także ten uszczelniacz przyjdzie nowy. Kupimy dwie sztuki, bo jeden pewno pęknie, jak się będzie zakładało. I szukamy 17. Tylko dobre. Będzie pan zadowolony. Za pół roku przyjedziesz do nas znowu do serwisu, ale to tam.
Sezon ci przychodzi, to nie płacz, nie marudź. 300 godzin przepracujesz, to co ty chcesz? Ile byś chciał jeździć? 3-4 tysiące godzin? No i pan spokój, nie przesadzaj. Nie wszystko musi tak tam pracować. Koła od Zetora kręcą się, kręcą się. O. Wałek od przystawki kręci się, kręci się, kręci się. Nakrętka 17. A nie, to dziesiątka. Nakrętka dziesiątka kręci się, kręci się, kręci się. Nakrętka dziesiątka kręci się przez cały czas. No, Hania lubi tą piosenkę bez kitu. Dobra jest w sumie. Nieskomplikowana. Tekst łatwo zapamiętać. Nakrętka dziesiątka. Tylko kurde, nie wiem gdzie jest. Za czysto, za czysto. Wszystko chyba poukładane jest. Że młotka nie można znaleźć. No ekstra. A, jest moja. Ale dokręcone. 12, nie, 13. No dobra. Wracając jeszcze do tego tematu, że teoretycznie, znaczy najprawdopodobniej był zmieniony jak to nazwać? Uchwyt wału? Nie wiem, jak to nazwać, jak to się fachowo nazywa. W każdym razie tamten element, który trzyma ta nakrętka, bo potem już nie było przecieku, więc jestem ciekaw, co tu będzie, jak to rozbiorę, bo po tych śrubach nie wygląda to, jakby to było niedawno rozbierane. No ale zaraz wyjdzie. Zobaczymy, w jakim stanie jest, czy był pierścień wymieniany, czy nie był. Nasi tu byli? Byli chyba. Bo ten silikon to w miarę świeżo wygląda. O-ring? O. Ciężko powiedzieć. Ciężko powiedzieć. Podaj majster klocka i młota.
Młotek sobie robi puk, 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 puk. Młotek sobie robi puk, puk, puk. Nie myślałem, że to tak szybko pójdzie, powiem wam szczerze. Za szybko to poszło. A co tu jest? 14 albo 15. Bez demontażu jeszcze lepiej. 17. <laughs> Majstry, to są majstry wszystko. Tak, wyraźne progi na tulei. Czy to widać, czy nie widać, nie wiem. Pewno nie widać. Może teraz będzie widać. No jest powycinana. Nie wiem, czy ona jest regenerowana, czy w sensie, czy da się to wymienić, ale się dowiem. A jak nie, to będzie trzeba pewno całą tą budowę kupić. Ale tego jeszcze nie wiem, bo nigdy tego nie rozbierałem. Natomiast mechanicy, którzy przede mną teoretycznie to rozbierali, to na pewno tego nie rozbierali. Natomiast wymienili ten element dlatego, żeby nie leciało tak tutaj to było, żeby nie leciał olej. Więc to tutaj na pewno było trochę grubsze i tam na tym zimmeringu po prostu ograniczyło się w ten sposób przecieki. Tu jeszcze nawalili pod podkładkę pełno silikonu, żeby to nie leciało, chociaż w zasadzie to tu w ogóle nie powinien lecieć olej na moje. No. I tak mechanicy robią, tak przejrzeli przedni napęd, że tutaj mamy jeszcze zamek, mam nadzieję, że widać. I ten zamek tutaj trzyma, co nie? No, o, proszę. O, trzyma. Natomiast tu nie ma w ogóle zamka. Zamka nie ma, jest wyłamane i gdzieś tutaj widziałem kawałek tego zamka na tym pierścieniu ułamanego zamka. I teraz ciekawe, dlaczego się tarczki paliły, nie? O, tu jest. O, proszę. Gdzie to widać? Chyba widać. To będziemy ucinać. Opiłki w układzie. Jeden wielki syf. Tutaj łożysko ręką wychodzi. No ale to tam na klej się ewentualnie wciśnie. Luzów dużych nie ma. Od biedy by latało, no ale uszczelnienia po tylu latach, jak proszę, żeby sprawdzone były, to w ten sposób są sprawdzane. Wycięte jak cholera pierścienie. Czy wy będziecie to widzieli? W jakim stanie jest pierścień? Toć mi ten ciągnik już teraz coraz więcej palił. Tam on w życiu był na 30 cm 17 na tych moich piachach nie spalił. O, widzicie jakie progi? Żyletka jest już tutaj, a ciekawe jak ten drugi pierścień. O.
Jest to samo, ale mniej. Jest to samo, ale mniej. Ale jest również wycięty, a ten to jest tragedia. No i ta tulej w środku, nie wiem, czy na tym zostawimy, to już majster. Także tak się remontuje ciągniki. Tacy są mechanicy. No dobra, co? Łożyska sobie tu pozbijam. Ten nie jest w jakimś tam tragicznym stanie, ale wszystko przyjdzie nowe. I będę jechał po części. A z tym to muszę obgadać temat, bo to jest chyba całe. Aj kurczę, o, udało się wybić tulejkę. Teraz powinniście widzieć te wycięcia. O. Tutaj ten z tyłu już jest mocno wycięty. Jeżeli ten zamek tutaj był już wyłamany i ten pierścień, o, teraz powinniście widzieć, jak on jest wycięty. Ten telefon najlepiej to nie ostrzy. Pewno jeszcze brudny jest. O, no tak, tłustymi palcami to na pewno lepiej. O, teraz. Na pewno tłustymi palcami lepiej wyostrzy. Także nic, no co. Łożyska, a tamte łożyska wymienimy i może jutro nawet byśmy dograli, jak to się będzie składać. Nic, ja te części sobie w karton biorę i będę jechał. O, to byśmy chcieli. Chwilunia. Zapach hipolu w poniedziałkowy poranek to coś po prostu pięknego. Bo to kosztowało około 320 zł. I się zdecydowałem.